Dobre wieści. Dobre wieści. Dwie rzeczy. Pierwsza. Okazało się, że ciemnego kurczaka można zrobić po prostu bez przypraw specjalnych. Można go po prostu przypiec trochę dłużej. Druga rzecz. Znalazłem patelnię. Okazało się, że była w szufladzie, o której zapomniałem, że jest. Tu jest szuflada. Ja patrzyłem w zmywarce i patrzyłem tu. I ponieważ jest takie coś nad zmywarką, taka półka, to zapomniałem, że tu jest szuflada. A w szufladzie czeka na mnie patelnia, takie coś na sztućce, z czego nie korzystam. I tu <laughs> wyjmowałem długopis i krem do rąk. Więc same dobre wieści. Same dobre wieści, ale pojawił się nowy problem. Ziemniaki się nie chcą zrobić. Nie wyjebało gejzera, wprawdzie, już więcej, ale te ziemniaki nie są dalej gotowe. Coś zaradzimy.